Siema, z tej strony Artur z kanału Project Balance. Dzisiaj full body workout, czyli trening całego ciała. Nie potrzebujesz do niego żadnego sprzętu i dzięki temu treningowi zbudujesz siłę, poprawisz swoją wydolność i popracujesz też nad równowagą i koordynacją. Trening będzie się składał z 4 ćwiczeń. Będą to przysiady, pompki, wyprosty grzbietu i jedno ćwiczenie na brzuch i koordynację, które będzie dla Ciebie niespodzianką. Każde ćwiczenie wykonujemy przez 30 sekund, później jest 15 sekund przerwy i jedziemy w ten sposób 4 ćwiczenia, później jest znowu te 15 sekund przerwy i powtarzamy ten cykl 3 razy. Cały trening powinien nam zająć około 10 minut. Także przygotuj się i za chwilę zaczynamy. Na początek przysiady i jedziemy. Robisz w swoim tempie przez pół minuty. Postaraj się utrzymać takie tempo, żeby nie zmieniać go przez cały czas wykonywania ćwiczenia. Dupa nisko, schodź przynajmniej na wysokość kolan. Ostatnie 10 sekund i następnym ćwiczeniem będą pompeczki. Ok, przechodzimy do pompki, mamy 15 sekund przerwy. Zauważysz, że z czasem te 15 sekund będzie się wydawało coraz krótsze. Przygotuj się, 5, 4, 3, 2, 1 i jedziemy. Pompeczki. Jak nie możesz zwykłych, to rób na kolanach. Super, dobra robota. Jesteśmy w połowie. Zostało nam niecałe 10 sekund. Następne będą wyprosty. Wyprosty lędźwi. I break. Na brzuszek. Ręce możesz mieć z przodu. To jest wersja trudniejsza. Możesz też dać je do tyłu. Ważne, żeby tyłek był napięty. Stopy cały czas leżą na ziemi. I 2, 1, jedziemy. Trzymaj poślady napięte, co sprawi, że trochę odciążysz sobie plecy. Łatwiej będzie Ci wykonywać to ćwiczenie.
Robiąc to, od razu Ci powiem, co będzie następne. Wejdziemy sobie do pozycji bestii, którą już znasz z naszych poprzednich treningów i workoutów. I w tej pozycji będziemy odrywali naprzemiennie stopę i dłoń. Dobra, czas. Przechodzimy. Pozycja bestii. Dłonie pod barkami, stopy, kolana pod biodrami. I będziemy odrywali lewą stopę, prawą dłoń i na odwrót. Hop i hop. I pracujemy w ten sposób przez 30 sekund. Brzuszek jest napięty. I staraj się, żeby biodra nie latały Ci na boki. Jak jest Ci ciężko w tej pozycji, nie dajesz rady, to możesz zrobić to w leżeniu na plecach. Tak zwany martwy robak. Ale wierzę, że dasz radę z tą opcją. Ok, i czas. Przechodzimy z powrotem do przysiadów. Runda numer 1 za nami. Jeszcze dwie przed nami. 5 sekund do końca przerwy. Przygotuj się i jedziemy. Trzymaj równe tempo. Dupa nisko. Brzuszek napięty. Możesz troszkę przyspieszyć. Jesteśmy w połowie. Super. Ostatnie 10 sekund. Szybko leci ten czas. Następne będą pompeczki. 3, 2, 1. I mamy 15 sekund przerwy. Przygotuj się. Wejdź sobie do podporu. 5 sekund przerwy. Coraz szybciej się kończy ta przerwa, co? I jedziemy pompeczki. Zwykłe, jak nie możesz, to na kolanach. Ewentualnie opcja pośrednia. Schodzisz normalnie, wracasz na kolanach. Połowa za nami. 5 sekund zostało. Ok, przerwa na brzuszek i wyprosty lędźwi. Stopy na ziemi, poślady napięte. Ustaw sobie ręce z przodu, z boku albo z tyłu. Your choice. I jedziemy. Ostatnie 3 sekundy przerwy. Przygotuj się i góra. Trzymaj cały czas równe tempo. Jak czujesz zmęczenie, to po prostu zwolnij. Ale robimy cały czas do końca bez przerwy. To jest tylko 30 sekund. Chociaż wiemy, że z każdą rundą te 30 sekund jest coraz dłuższe, a te 15 sekund przerwy znika nie wiadomo kiedy. Ostatnie 5 sekund.
I czas. Przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Jeszcze mamy 10 sekund. Wykorzystaj je najlepiej jak możesz na odpoczynek. Przygotuj się i odrywamy kolanka i jedziemy na przemian. Lewa dłoń, prawa stopa. Trzymaj brzuch. Biodra są cały czas w jednej linii. Trzymamy równowagę. Nie wstrzymuj powietrza. Super, połowa za nami. Już bliżej niż dalej. Ostatnie 10 sekund, jedziesz do końca. Nie poddawaj się. Nawet jak upadniesz, od razu wstajemy, ciśniemy dalej. Super, przerwa. 15 sekund. I pora na przysiady. Ostatnia seria. Przyspieszamy trochę tempo. Wyrównaj oddech, przygotuj się, 3 sekundy. I lecimy. Trzymaj brzuch napięty, plecki prosto i tempo. Nie wstrzymuj powietrza. Wstrzymujesz powietrze, to szybciej się zmęczysz, szybciej złapie cię zadyszka, a dodatkowo bardziej się pospinasz. Także pilnuj swojego oddechu w trakcie wykonywania ćwiczeń. I zobacz, na tej mojej całej gadce zleciało nam całe ćwiczenie. Zostały jeszcze tylko 2 sekundy. I przerwa. Przechodzimy do potworu. Ostatnie pompki dzisiaj. Daj z siebie wszystko. Nie poddajemy się. Tak jak powiedziałem, jak potrzebujesz, robisz na kolanach albo robisz w dół normalnie, do góry na kolanach. I let's go. Pompeczki. Super. 10 sekund za nami. Już prawie koniec. Wykrzesaj z siebie resztki energii. Później sobie za to podziękujesz. 5 sekund. Okej, na brzuszek. Wyprosty. Ostatnia seria przed nami. Wyrównaj sobie oddech. Korzystaj z każdej sekundy tej przerwy, bo zostały ostatnie 2 sekundy. I lecimy. Wyprosty. Dupa spięta cały czas. Oddychaj. Jak jest ciężko, daj sobie ręce w tył. Good job. Jeszcze 10 sekund. Jedziemy do końca.
I czas. Ostatnie ćwiczenie nam zostało, więc teraz nawet jak już nie masz siły, nawet jak leżałeś na poprzednich ćwiczeniach na macie, to teraz wracasz i robisz razem ze mną. I lecimy. Ostatnie 30 sekund. Super ci idzie. Trzymaj równowagę, trzymaj brzuch i oddychaj. Połowa za nami. Ostatnie 5 sekund. Dasz radę. No i pięknie. Mamy to. Very good job. Usiądź sobie teraz wygodnie. W siadzie skrzyżnym połóż ręce na kolanach i wyrównamy sobie oddech. Weź głęboki wdech nosem i wypuść powietrze ustami do samego końca. I wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I teraz nosem wdech i nosem wydech. I wydech. Oddychaj sobie w ten sposób. I następne, co zrobimy na koniec, żeby wyrównać troszkę oddech, żeby przyspieszyć naszą regenerację i troszkę uspokoić ciało po tym workoucie, to będzie oddech kwadratowy. Czyli 4 sekundy wdech, 4 sekundy pauza, 4 sekundy wydech, 4 sekundy pauza. Zamknij sobie oczy. Ja będę Ci liczył. Przygotuj się i jedziemy. Wdech, 2, 3, 4, pauza. 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, pauza. 2, 3, 4, wdech, 2, 3, 4, pauza. 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, pauza. 2, 3, 4, wdech, 2, 3, 4, pauza, 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4, pauza, 2, 3, 4. Super. Teraz już wróć do normalnego oddechu. Otwórz sobie oczy.
Na koniec jeszcze Ci powiem, że w ciągu tych 10 minut zapracowaliśmy z tyloma cechami motorycznymi, że powinieneś być teraz z siebie dumny. Pracowaliśmy nad siłą, nad wytrzymałością, nad koordynacją, nad zwinnością, zręcznością. Można by tak wymieniać, <laughs> czyli tak naprawdę już dużo tych cech motorycznych nie zostało, ale naprawdę super, dałeś radę. Jeśli było ciężko, to niech ten workout będzie dla Ciebie takim wyznacznikiem. Rób go, aż to się stanie dla Ciebie łatwe i wtedy przyjdę do Ciebie z trudniejszą wersją treningu. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Oczywiście poprosimy o łapki w górę, komentarze, jeśli się podobało albo jeśli się nie podobało, no i subskrypcję, żeby nasz kanał dotarł do jak największej ilości osób. Dziękóweczka.